Witam w kolejnym odcinku i chyba kolejny raz coś zrobimy z jajeczek, bo święta coraz, coraz bliżej. Ostatnio robiliśmy zajączka. Jeszcze ze świętami co nam się kojarzy? Pewnie baranek. To teraz będzie baranek. Baranek chyba jest nawet łatwiejszy niż zajączek. Zaczynamy go oczywiście rysować od jajka. Tym razem jajko będzie o poziomie. Jakie wyjdzie, takie wyjdzie. Jedno jajko. Rysujemy następne jajko, tak pod skosem i z drugiej strony malutkie jajko. Na razie może nie wiadomo, co to za bardzo jest, ale uwaga, teraz przechodzimy tutaj. Kolejne jajeczko i kolejne jajeczko. Myślę, że rysuje nam się tutaj buźka naszego baranka. Robimy dwie kropeczki, robimy mu uśmiech i robimy mu kolejne dwa jajka. To chyba wiemy, to oczy. Podobnie jak było u zajączka, zakreślamy je na ciemno na dole, żeby sobie patrzył. Przykrywamy troszeczkę powiekami. Zrobimy mu taką ładną tutaj, o, albankę. I teraz uwaga, to prosta rzecz. Takie prostokąciki, które na końcu będziemy robili na czarno. Wiadomo, że to są nóżki. Mamy nóżki. Baranek jeszcze niekompletny. Możemy mu zrobić brwi, ale jeszcze niekompletny. Robimy mu rogi. Takie dwa ślimaki. Proszę bardzo. A teraz dla wszystkich, żeby się wyżyć, bo wiem, że energia niektórych rozpiera, albo wszystkich rozpiera, bo nie możemy tak biegać sobie po placach, po wszystkim. Bierzemy ten ołówek, czy co tam mamy i uwaga, na 3-4 robimy pełno, pełno, całym dynamizmem swoim tutaj pełno różnych kolorowych, czy niekolorowych, czy nawet czarno-białych esów, floresów, bedlołów, jak to zwał. I nam powstaje wtedy piękna tutaj wełna od baranka. Dziękuję wszystkim i do zobaczenia w kolejnej odsłonie.